Wyobraźcie sobie, że jeden z najbardziej rozpoznawalnych aktorów Hollywood może mieć polskie korzenie. Nicolas Cage, zdobywca Oscara za rolę w znakomitym filmie Zostawić Las Vegas, w ostatnich latach może nieco zbłądził pod względem wyboru ról, jednak jego najnowszy film Kod zła zebrał pozytywne recenzje, co mogło być dla niego odświeżającym powiewem w karierze. Internauci mogą się jednak zdziwić, że jego sukces w filmowym świecie nie opiera się wyłącznie na nazwisku i popularności jego wuja, Francisa Forda Coppoli. W programie Halo tu Polsat przeanalizowano biografię Cage'a, odkrywając jego polskie korzenie. Krzysztof Raniowski, który przyjrzał się tej kwestii, dotarł do malowniczej wsi Nieborza, zaledwie liczącej około dwustu dziewięćdziesięciu mieszkańców w województwie wielkopolskim. Odkrycie, które poczynił, zwaliło z nóg nie tylko mieszkańców tej miejscowości, ale również tych, którzy interesują się genealogią. Wszystko zaczęło się rok temu, kiedy to do Krzysztofa Raniowskiego zgłosił się mieszkaniec wsi z informacją, że prawdopodobnie pochodzenie prababci Nicolasa Cage'a wiąże się z tą zagrodą w Nieborzy. Wszyscy byli mocno zaintrygowani, jak relacjonowała jedna z mieszkanek, jej rodzina posiada kulawe wspomnienia oraz album ze starymi zdjęciami, który przyczynił się do odkrycia genealogicznych powiązań. Jej babcia posiadała zdjęcia, w tym portret matki Nicolasa, co dostarczyło cennych wskazówek. Krzysztof Raniowski szczegółowo opisał, w jaki sposób Leon Nowak, dziadek Cage'a, jest powiązany poprzez swoją matkę Mariannę z rodziną Kaczmarek, a w szczególności z Anną, która okazuje się prababcią słynnego aktora. Mieszkańcy Nieborzy z niedowierzaniem przyjmowali te doniesienia, jednak tak stare fotografie oraz dokumenty potwierdziły tę tezę. Dowiadujemy się również, że Anna oraz jej córka odwiedziły Polskę, co pokazuje, że więzi rodzinnym wciąż mogły istnieć przez te wszystkie lata. Interesujący jest też fakt, Cage mógł znać swoją prababcię, a na rodzinnych zdjęciach znalazła się również fotografia aktora z inną krewną. Co więcej, Krzysztof dowiedział się, że udało mu się nawiązać kontakt z Christopherem Coppolą, bratem Nicolasa Cage'a. Wspólnie zarejestrowali wspomnienia, a nawet film, na którym przedstawiony jest dom przodków. Christopher przyznał, że po przeprowadzeniu testu genealogicznego odkrył, iż Nicolas Cage jest w dwudziestu ośmiu procentach Polakiem. Krewna aktora postanowiła napisać list do Nicolasa, na który czeka z niecierpliwością. Wyraża nadzieję, że być może aktor odwiedzi Polskę, aby na własne oczy zobaczyć, skąd wzięło się jego dziedzictwo. Takie historie przypominają nam, jak bardzo złożone często są ludzkie losy i jak niespodziewane mogą być odkrycia związane z naszymi korzeniami. Kto wie, może jeszcze usłyszymy o Cage'u odwiedzającym swoje polskie korzenie, co mogłoby stać się doskonałą opowieścią o poszukiwaniu tożsamości w zglobalizowanym świecie.